Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, jest 3 kwietnia, środa, 2019 rok. Sklep dosyć ciekawy. Mamy dla tych, którzy czekali, mamy karmazynowego rycerza, czerwonego rycerza z karmazynowym kilofem, czyli mamy 2000 fałdolców, czerwony rycerz, rycerza okrągłego fortu i legendarna tarcza czerwonego rycerza w tym zestawie. Fajna skórka, bardzo fajna. Mamy karmazynowy kilof. Chwyć kilof, wymłócić, chwycić kilof, wymłócić, czynność powtórzyć. No to całkiem niezła instrukcja. Mamy śmietankowca. To jest taka dziwna ikonka, no ale rozumiem, że może się niektórym podobać. Część zestawu dwie gałki. Porządny, ubity, lecz niedobity. Dokładnie tak. I zbiera klut na patyku. Po walce się wyliże. Okej. I latające lody, topliwe na każdej wysokości. Też interesujące, aczkolwiek bardzo nietypowe. Mamy również ratownika medycznego w sklepie. Każdego da się uratować. Część zestawu zaplecze medyczne. Te skórki mi się bardzo podobają, bo są bardzo, bardzo szczegółowe. Mają bardzo dużo detali. Widać, że tutaj było mnóstwo pracy włożone w projekty tych skórek. Super one wyglądają i super wyglądają na polu boju. Mamy dla ratownika bardzo fajny kilof. Znam takiego jednego pana, który z takim biegał przez długi, długi czas. Nie na mojej zmianie. Bardzo fajna rzecz. Też bardzo szczegółowa. Mamy komando płetwy. Zanurkuj prosto w środek bitwy. Taki mało szczegółowy, a drogi. Nie polecam. Mamy posypkę. Jak ktoś lubi lody z posypką, to proszę bardzo. Też część zestawu dwie gałki. Mamy zraszacz. A, to jest fajna emotka, bardzo fajna i niedroga. Ze szczyptą stylu. I mamy nową taneczną emotkę.
Nie wiem, czy umiałbym tak tańczyć jeszcze, ale podejrzewam, że część z was tak potrafi. Nie ma jak chwila tańca, by krew zaczęła raźniej krążyć. Proszę bardzo. I to by było na tyle w sklepie na środę, 3 kwietnia 2019 roku. Ja was zapraszam na późniejsze live streamy, jeszcze na mecze customowe, póki są, bo myślę, że w czwartek mogą się już skończyć. Także do zobaczenia i trzymajcie się, moi drodzy. 3 kwietnia 2019 roku, środa, Kocur się żegna. Hej, hej.